Kiedy wracam po robocie, to urządzenie może mi się przydać także w życiu prywatnym. Ma ono wiele zastosowań i może mi się przydać także w domu. Zaraz wam wszystko pokażę.
Nazywany multitoolem dla hakerów sprzęt potrafi znacznie więcej.
Tyle sprzętu. Parę ładnych minut zajęło mi zebranie tych wszystkich pilotów z całego mieszkania, a pewnie jeszcze kilka pilotów by się znalazło. A co byście powiedzieli na to, żeby te wszystkie piloty zmieścić w tym urządzeniu? Powiecie pewnie, ale są przecież piloty uniwersalne. Ale pilot uniwersalny obsłuży nam tylko pilota telewizora i od dekoderu. A co z pilotem od klimatyzacji? Skopiujmy go.
Chodzi o to, że ten mały spryciarz potrafi kopiować nie tylko sprzęty na podczerwień, ale też na przykład radiowe. Nie trzeba nawet wiedzieć, jaki mamy rodzaj pilota. On sam go rozpozna.
W telegraficznym skrócie. Dzięki temu urządzeniu możecie sczytać kod z każdego pilota. A jeśli nie przekonują Was te sprzęty, które są tutaj, to możecie sczytać na przykład kod pilota do bramy garażowej. A gdybyście zgubili któregoś z tych pilotów albo go zniszczyli, to zawsze możecie sobie ściągnąć gotowca z internetu i wczytać go do tego właśnie urządzenia.
Wbudowany akumulator trzyma około tygodnia.
A ja właśnie skopiowałem pilota od klimatyzacji.
Czyli można powiedzieć, że Dawid zhakował klimę.
Cóż mi teraz pozostało? Może to zakończenie będzie delikatną wiochą, może będzie trąciło patosem, ale zrobię to w sposób telewizyjny. I teraz będę szukał tylko jednego pilota.
Producent nazywa to coś urządzeniem wielofunkcyjnym dla geeków, etycznych hakerów i hobbystów sprzętu, czyli dla Dawida.